Ustawiają pół metra przed ścianą i uderzają jego ciałem o mur.
Uwaga! Ten film jest jednocześnie podcastem. Możecie go słuchać, wykonując swoje codzienne czynności. Materiał ten jest przeznaczony dla osób dorosłych.
Dzień dobry. Około pół miliona Polaków służyło w Wehrmachcie podczas II wojny światowej. A ilu Niemców służyło w polskim wojsku, na przykład we wrześniu 1939 roku? Ile z nich potem zmieniło stronę? Tu jest mniej informacji i temat jest często pomijany. Niedawno pokazałem na mojej stronie na Facebooku okładkę książeczki wojskowej Wehrmachtu. Mówiłem, że to będzie temat filmu. Zrobił się koszmarny rwetes. Jedni pisali, że to zwykła książeczka i po co robić w ogóle o tym film. Inni, że to jakaś bzdura, książeczkę spalić. Ja mam tylko zdjęcia. Cóż, niektórzy czytają tylko pierwsze zdanie posta i od razu walą komentarz. Tacy niezbyt ogarnięci. Nie jest ważna sama książeczka, ale historia z nią związana. Za każdym bowiem dokumentem stoi człowiek. To będzie historia zdrady, okrucieństwa, grabieży, 100 kilogramów srebra i cennych dzieł sztuki. Ostrzegam. Niektóre opisy są drastyczne, więc filmu nie powinny oglądać dzieci. Posłuchajcie historii nieznanej. Szacuje się, że w 1939 roku w Wojsku Polskim służyło około 130 tysięcy żołnierzy mniejszości narodowych. Było to około 120 tysięcy Ukraińców, 60 tysięcy Białorusinów, sporo Żydów i tylko około 8 tysięcy Niemców. Czemu tak mało? Gdy w 1919 roku Polacy witali powrót ziem polskich do macierzy, mieszkający tu Niemcy byli wściekli i zagubieni. Bali się odwetu za podłe traktowanie Polaków podczas zaborów. Twierdzili, że tracą tożsamość. A pozostały tu 2 miliony Niemców. Nazywali odrodzoną Polskę państwem sezonowym. Stawiali opór wobec repolonizacji mniejszości niemieckiej. Gro z mieszkających na terenie Wielkopolski ludzi uległa wpływowi Hitlera. Przecież po naszej stronie w Wojsku Polskim niemieccy ochotnicy walczyli w wojnie polsko-bolszewickiej. Jednak wielu z nich szybko zmieniło zdanie. Robili to z różnych pobudek. Co ciekawe, z początkiem II wojny z Wojska Polskiego zdezerterowało najwięcej, uwaga, Ukraińców. Dopiero po nich byli w kolejności Niemcy. Pamiętajmy, że mobilizacja przymusowa odbywała się na podstawie obywatelstwa, czyli tego, co było wpisane w dokumenty, a nie przynależności do danej mniejszości.
Dziś poznamy Niemca, który nie tylko zmienił stronę, ale też stał się postrachem Polaków. Nazywał się Alfons Wilhelm Kolasa. To właśnie jego książeczkę wojskową wtedy wam pokazałem. Alfons Wilhelm Kolasa urodził się w 1914 roku w wielkopolskim Czarnkowie. W latach międzywojennych miasto to leżało przy granicy z Niemcami. Matka Kolasy była Polką, a ojciec Niemcem. To częsty przypadek w tym rejonie. Chłopiec ma wpisane w metryce obywatelstwo polskie. Jego ojciec jednak wymusza wysłanie syna do szkoły niemieckiej. Alfons, zwany Wilhelmem, pracuje w zakładzie stolarskim ojca i tam się uczy. W 1937 roku zgłasza się do Polskiej Służby Wojskowej. Na początku jest w orkiestrze, później szkolą go na piechura. Udaje Polaka. Opowiada, że jak wybuchnie wojna, to droga do Berlina będzie wybrukowana głowami Niemców. W sierpniu 1939 roku trafia jako polski żołnierz do Armii Poznań. Ranny pod Kutnem, jest w niemieckiej niewoli. Zwolniony już jako Niemiec wraca do Czarnkowa. Wstępuje do okupacyjnej żandarmerii. W miejscowości Kazimierz zaczyna się jego haniebna kariera. W ciągu kilku lat Kolasa dokonuje tu licznych, ohydnych czynów. Kolasa mówi biegle po polsku, jest żandarmem i denuncjatorem. Podsłuchuje rozmowy Polaków i donosi na nich do gestapo. Ludzie się go boją. To potwór, mówią, jak wieść niesie w Czarnkowie zabił Jana Nocownika. Zmasakrowane zwłoki miał obwozić po mieście na konnej rolwadze jako przestrogę. W Kazimierzu nazywany jest katem Polaków. Mieszkańcy mawiają: uważaj, bo dostaniesz bykowcem od Kolasy. Styczniowego dnia 1940 roku na posterunku żandarmerii w Kazimierzu murarz Józef Niedźwiecki dokonuje drobnych napraw. Przez szklane drzwi widzi coś, co go przeraża. Kolasa wraz z żandarmem Englem wprowadzają Stefana Kalickiego. Z całej siły biją go pałkami. Mężczyzna mocno krwawi. Gdy traci przytomność, a dzieje się tak dwukrotnie, oprawcy polewają go wodą i dalej katują. Kiedy Kalicki już nie może stać, chwytają go za ręce, ustawiają pół metra przed ścianą i uderzają jego ciałem o mur. Po każdym uderzeniu z ust nieszczęślika tryska Kalickiego posądzono o posiadanie broni. Zmaltretowany, z wybitymi zębami, trafia do więzienia w Szamotułach. 4 marca 1941 roku zostaje ścięty. Okrutnie potraktowana zostaje również jego żona Anna. Kolasa aresztuje ją i bije do nieprzytomności. Wilhelm Kolasa wraz z Englem często bez powodu robią rewizję w polskich domach. Znienacka wpadają, szukając broni. Ale to tylko pretekst. Podczas przeszukania zabierają ofiarom cenne przedmioty. Na przykład Władysławowi Dąbrowskiemu Kolasa zabiera całe wyposażenie sypialni. Każe mu spać na podłodze. Jednak są Polacy, którzy się tego człowieka nie boją. Wśród nich jest Władysław Koskowski. Któregoś dnia w 1942 roku wraca z kościoła. Mija go Kolasa. Po chwili Władysław słyszy wrzask żandarma. Czemu mi się nie kłaniasz, polska świnio? Po czym Kolasa bije Koskowskiego po twarzy. Rok później znów trafiają na siebie. Władysław Koskowski ponownie ignoruje nakaz kłaniania się. Odwraca głowę. Woli być pobitym, niż upokorzyć się przed Niemcem. Ten okrutnik nie odpuszcza nawet dzieciom. Pewnego dnia 15-letni Marceli, również o nazwisku Kolasa, to przypadek, razem z kolegą widzą w krzakach wróbla i chcą go złapać. To jest koło ogrodu żandarma. Nagle wyrasta przed nimi Wilhelm Kolasa. Najpierw dusi gołymi rękami kolegę Marcelego, aż prawie traci przytomność, a potem, kiedy upada, leżącego kopie. Marceli ucieka do domu. Żandarm idzie za nim. Wchodzi do pomieszczenia, zamyka za sobą drzwi i straszliwie bije chłopca. Powód tej agresji nie jest zrozumiały. Ten wróbel? W lipcu 1940 roku Kolasa wpada nagle do domu Niedźwiedzkich i bije ciężko jego małoletnich synów. Jest to związane z pewnym zdarzeniem. W Kaźmierzu znajduje się dom katolicki. We wrześniu 1939 roku budynek zajmują żołnierze Wehrmachtu. Odchodząc, zostawiają tam sztandary i hasła propagandowe. Któregoś dnia do opuszczonego domu katolickiego wchodzi grupka dzieci. Tak z ciekawości. Jedno z nich chyba przypadkowo strąca ze ściany napis Heil Hitler. Ktoś chłopców denuncjuje. O zdarzeniu dowiadują się żandarmi. Każą dzieciom, które były w tamtym budynku, stawić się na posterunku wraz z rodzicami. Kolasa ustawia dzieci i rodziców naprzeciw siebie, chwyta za bykowiec, bije chłopców po plecach. Wtóruje mu inny żandarm. Rodzice muszą bezradnie patrzeć na to bestialstwo. To nie koniec. Dzieci muszą stawiać się codziennie na posterunku, gdzie znów są bite.
Tygodniami potem nie są w stanie leżeć na plecach, chorują. Najstraszniejsze jest to, że Kolasa znęca się również nad ośmioletnim chłopcem zupełnie za nic. Bicie dzieci sprawia mu chorą, sadystyczną przyjemność. Okrutne kary dotykają również kobiety. Gdy ich mężowie posądzeni o jakieś często wymyślone wykroczenie nie przyznają się do winy, są wzywane na posterunek i tam bite przy mężach. Wilhelm Kolasa podczas swojej służby w Kaźmierzu awansuje. Dostaje stopień wachmajstra. Jego wyjazdy na szkolenia to upragniona chwila spokoju dla mieszkańców. W końcu Kolasa trafia do Poznania. Tam przydzielają go do jednostki motocyklowej. Później w 1943 roku trafia na Węgry. Tam już jest Oberwachmeistrem. Gdy zbliża się front, wraz z dowódcą jednostki próbują uciec do Monachium. Jednak jego porucznik Schenkel zdobywa cywilny garnitur i znika, pozostawiając Kolasę samego. Ten trafia szybko do aresztu. Jednak zostaje zwolniony. Podając się za Polaka, udaje się do polskiej placówki dyplomatycznej w Lipsku. Tam, uwaga, na podstawie niemieckiej książeczki wojskowej dostaje zaświadczenie, że jest Polakiem. Jeździ po nadodrzańskich terenach, szukając żony. Wie, że jest gdzieś w okolicy. 21 lipca 1945 roku wysiada z pociągu w Gorzowie. Idzie wzdłuż peronu. Nagle wyrasta przed nim Władysław Noskowski, strażnik ochrony kolei. Tak, ten sam, który nie chciał się kłaniać. Od razu rozpoznaje okrutnego żandarma, aresztuje Kolasę. Podczas przesłuchania, jak i przed sądem, Kolasa nie przyznaje się do większości swoich zbrodni. W zeznaniach skraca swój pobyt w Kaźmierzu. Twierdzi, że wymierzał kary Polakom i ich bił, ale to po to, żeby ukarać winnych przestępstw na miejscu, inaczej trafiliby w ręce gestapo w Poznaniu i zapewne zginęli. Łaskawca, prawda? 14 lutego 1947 roku sąd uznaje Wilhelma Kolasę winnym i skazuje go na dożywotnie więzienie. Od wyroku śmierci ratuje go fakt, że sąd nie znalazł dowodów na niektóre jego czyny, w tym wspomniane na początku morderstwo w Czarnkowie Jana Nozownika. Kolasa trafia do więzienia w Strzelcach. Były żandarm i jego matka piszą pisma z prośbą o ułaskawienie. List do Sądu Okręgowego w Poznaniu wysyła też jego żona Helena. Okazuje się, że jest Ukrainką. List pisze po rosyjsku. 9 kwietnia 1955 roku z powodu rewizji nadzwyczajnej sąd w końcu łagodzi poprzedni wyrok.
Zmniejsza go do 12 lat i zalicza czas pobytu za kratkami. Główną przyczyną jest fatalny stan zdrowia osadzonego. Kolasa choruje ciężko na gruźlicę i wymaga opieki szpitalnej. Uwaga, konkurs! Przed Wami stare monety. Policzcie, ile ich jest. Odpowiedź wpiszcie w komentarzu pod tym filmem. 5 pierwszych osób, których odpowiedzi będą prawidłowe bądź najbliższe rzeczywistej liczby monet, otrzyma nagrody. Każdy z wygrywających dostanie książkę autorstwa Pawła Skuteckiego pod tytułem Funkcjonariusze piekła Potulice 1941-1950. To naprawdę znakomita pozycja. Fundatorem nagród jestem ja, organizator konkursu prowadzący kanał Antyk w akcji i autor tego filmu. Koszty wysyłki nagród również pokrywam. Aby wziąć udział w konkursie, trzeba być subskrybentem mojego kanału. Ważna uwaga! W odpowiedzi należy wpisać słowo konkurs plus liczbę. Odpowiedzi można wpisywać do czwartku 26 czerwca. Wyniki ogłoszę na mojej stronie na Facebooku oraz na kanale YouTube w piątek 27 czerwca. Link do regulaminu konkursu podany jest również w tekście tuż pod filmem. Miłej zabawy. Podczas wojennej służby żandarm ten upatrzył sobie szczególnie na zbrodniczą działalność wieś Chlewiska. Czy przypadkiem? Powiat szamotulski był atrakcyjnym miejscem dla niemieckich grabieżców dóbr kultury. To teren pełen bogatych majątków ziemskich. Już w 1939 roku wysłannicy Erdkundestäbe robiło pierwsze spisy i porównywało je z danymi przedwojennego wywiadu. Później działał tu Główny Urząd Powierniczy, w skrócie HTO. W teren wyruszył też Franz May. Był on wysłannikiem doktora Siegfrieda Rühle, dyrektora okupacyjnego Kaiser Friedrich Museum w Poznaniu. Pałace na terenie ziemi szamotulskiej przejęli bogaci Niemcy. Jednak zgodnie z ówczesnym hitlerowskim prawem nie byli ich właścicielami. Powodowało to konfliktowe sytuacje. Najeźdźcy uważali, że wyposażenie majątków należy do nich. Wszelkie dzieła sztuki automatycznie stawały się własnością Rzeszy. A pierwszeństwo w ich posiadaniu miały muzea. Na przykład w pałacu w Gałowie znajdował się cenny obraz von Hirschmana. Bardzo chciała go posiadać okupacyjna właścicielka Gałowa. Znała nawet jego wycenę, ponad 20 tysięcy marek. Ale Franz May odmówił sprzedaży, a dzieło zabrał do muzeum. Również okupacyjny właściciel pałacu w Przyborowie miał ochotę zatrzymać obraz Wiejska droga Michała Wywiórskiego. Jednak w wielu majątkach obrazy wcześniej poznikały w tajemniczych okolicznościach. W Kionczynie wyparowało dzieło Giorgione, Madonna z Dzieciątkiem. Pożarowo, które przyjął niejaki Werner, powinno posiadać rysunki Maneta oraz obraz Pasterz Juliusza Fałata.
Też ich nie było. Za to we Wróblewie Franz May znalazł strych pełen obrazów. Wśród nich były dzieła Corneliusa de Vos. To obrazy tak cenne, że nawet May wątpił w ich autentyczność. Zabrał je jednak ze sobą do Poznania. Jednak najdziwniejsza historia wydarzyła się w majątku Chlewiska niedaleko Kaźmierza. W 1942 roku HTO zapytuje dyrektora Kreissparkasse w Szamotułach, co się stało ze 100 kilogramami srebra wywiezionymi z majątku Chlewiska do Szamotuł. Landrat z Szamotuł ma je przewieźć do Poznania. Ten tego nie robi. Sprawa kończy się kontrolą w Szamotułach. Co się okazuje? Tam nie ma czystego srebra, tylko posrebrzane zestawy stołowe i kryształy. Łącznie to 321 przedmiotów. Urzędnicy powiadamiają o tym centralę w Berlinie. Wierzyć się nie chce, że bankowcy nie potrafili rozpoznać czystego srebra? Ktoś musiał podmienić przedmioty srebrne na mniej wartościowe. Sprawę jednak wyciszono. Są pewne informacje, że ktoś wywiózł z szamotulskiego banku srebro i je ukrył. Trzeba sprawę zbadać. Być może są to tylko plotki. Bardziej interesująca jest kwestia, co się stało z obrazami, tymi, które powinny być w pałacach w 1939 roku, były w niemieckich spisach, ale ktoś zdążył je ukryć przed urzędnikami muzeum. Musiał być to Niemiec, bo tylko Niemcy mieli dostęp do tych pałaców w tym okresie. Być może któryś z żandarmów, którzy tak chętnie poszukiwali domy Polaków. Zobaczcie, jakie niespodzianki przynoszą nam materiały archiwalne. Mam satysfakcję, gdy znajdę coś naprawdę nieznanego i często wstrząsającego. Wierzę, że chcecie ze mną poznawać nieznane, że wyjdziemy z pętli wciąż tych samych drugowojennych tematów. Spraw, o których zrobiono dziesiątki filmów i napisano mnóstwo książek. W tym miejscu chciałbym serdecznie podziękować pani dyrektor biblioteki w Kaźmierzu, pani Bogumile Magdziarek. Bez niej i jej pomocy ten film chyba by nie powstał. Na koniec powiem coś innego. Zastanawia mnie jedna rzecz. Jak to jest, że po wojnie niższe wyroki dostawali okupacyjni okrutnicy i Polakożercy niż antykomunistyczne podziemie? Tam kary śmierci przyznawano bez zmrużenia oka. O tym będzie jeden z następnych filmów. Ale wszystko po kolei. Posłuchajcie historii nieznanej. Do zobaczenia.